I tak wybraliśmy się na tą pieszą wycieczkę.
Total distance one kilometer.
Ale zobaczcie, co tutaj się wyprawia.
Workout out for a total of twenty minutes fifty-four seconds.
Przeszliśmy kilometr, a tu jakiś Armagedon na niebie. I dochodzimy do kościoła w Orle, który jest przepięknym kościółkiem pod wezwaniem świętej Doroty w Orlu, przepraszam, z tysiąc siedemset siedemdziesiątego piątego roku. Już tu nam się wyłania. Kościół jest drewniany, dobrze zachowany, odrestaurowany. Dzwony od czasu do czasu dzwonią, ale ta dzwonnica zasługuje na wspomnienie, ponieważ jest przepiękna. Co prawda troszeczkę tutaj już zdegradowana, ale dzwony, zobaczcie, od najmniejszego do największego nadają różny ton i ona jest działająca. No chętnie bym zadzwonił, natomiast jak to zrobię, to mogą tu zbiec się ludzie, bo będą myśleli, że jest pożar, bo wichura duża się zrobiła. Na razie miniemy ten kościółek, opowiem o nim później, ponieważ po pierwsze zaczyna grzmieć, a po drugie musimy szybko iść do sklepu. Troszeczkę zaczyna kropić, ale tutaj chciałem zauważyć, że jeszcze jedną atrakcję wspaniałą można znaleźć w Orlu, bo tutaj jest wiatrak Paltrak z tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego roku. On niestety nie ma śmigieł, chyba że odrestaurowano, bo kiedyś byliśmy tutaj i tam w tamtym kierunku, może się później udamy go obejrzeć. Natomiast wtedy, jak byliśmy kilka lat temu, nie miał śmigieł. Czy go tu widać? Chyba nie.
No leje, zaraz będzie lało.
Wracamy do kościółka, bo zaczyna lać, więc schowamy się tam. Cześć, witam Was. Udało nam się dotrzeć w naszej podróży do Gdańska, <laughs> słuchajcie, w te wakacje. Tam, jak widzicie dalej, jest jarmark dominikański. Tak zrobimy. O, widać go? Widać, widać. Tylko moich oczu nie widać. No dobrze, idziemy sobie pozwiedzać. Najbardziej interesują nas, tak naprawdę powiedziawszy, starocie, które tam niedługo zobaczymy. Żeby nie było wątpliwości, to widać, że jesteśmy w Gdańsku. To jest właśnie słynny trójząb Neptuna. No i sam Neptun oczywiście. O, tu Kasia. Naszą uwagę przykuł korbacz.
Kiełbasę powinnam kupić.
To są takie, widzicie, nitki <laughs> prawie gumowe, pochodzenia oscypkowego, jakby z, Podla-, z Podhala, raczej nie z Podlasia. No i idziemy sobie dalej. Tych towarów, ja tak sobie tutaj wyślilam się, bo mi pies ciągnie smycz. Proszę bardzo, o, tu idzie. Tych towarów jest przewielka, przemożna ilość. Tutaj są nalewki, wina. Tym razem kupujemy pajdę ze smalcem, bo wyglądają nawet jako <laughs> ekspozycja przepysznie, a szczególnie ta.
Teraz odwiedzamy stoiska rzemieślnicze, tylko kawałek tego jest, ale wierzcie mi, jest dużo, dużo więcej. A my sobie obejdziemy lewą, prawą i pójdziemy dalej szukać staroci. W obecnej chwili zatrzymaliśmy się na kawkę w restauracji i ciasteczko, które już zjadłem. A Kasia kupiła sobie taką piękną torbę Gdańsk. No i słuchajcie, jesteśmy w jakiejś jednej trzeciej zwiedzania tych stoisk na tegorocznym jarmarku dominikańskim. Polecamy restaurację Świętego Ducha sześćdziesiąt sześć, gdzie jesteśmy. Nie wiem dlaczego. Dlaczego?
Bo jest bardzo przyjemny właściciel i piękna toaleta.
Bardzo przyjemny właściciel i piękna toaleta. A pies nam ucieka właśnie. Proszę o to, Kajluś. Daj głos. Dobrze, starczy. No i jesteśmy koło Żurawia Gdańskiego. No najsłynniejszy punkt chyba wszyscy, no oprócz Neptuna oczywiście. Wszyscy się tu kierują. I Motława w całej okazałości. Rzeka, dopływ Wisły, znaczy inaczej. Dopływ Bałtyku, ale część do rzecza Wisły. A tutaj mamy nowe osiedle niby kamienic nowoczesnych, a tutaj stare zabytkowe oczywiście. A my idziemy tam prosto dalej przez most i tam do staroci, tak jak mówiłem wcześniej. Idziemy sobie, idziemy, jest pięknie, są rzemiosło, znaczy jest rzemiosło, różne fajne rzeczy. Natomiast zobaczcie tam na tej baszcie, widzicie to? Nie tylko w Stanach Zjednoczonych takie rzeczy, u nas też są super bohaterowie. Doszliśmy do drugiej części Motławy, a tutaj jak widzicie już tam, o, to był nasz cel, czyli strefa antyków i kolekcjonerów. Na takim pchlim targu, bo tak to można nazwać, można kupić wszystko. Zobaczcie, jakie tu są piękne rzeczy. Na pewno coś nabędziemy, to się jeszcze okaże, ale teraz będziemy iść tam daleko, daleko, daleko i zobaczymy. Żeby nie było, że mówiłem, że prawie wszystko. <laughs> Zobaczcie ten egzemplarz B M W. Po prostu niesamowity. Ale tutaj na tym stoisku są jeszcze inne wspaniałe rzeczy, na przykład ta przepiękna lalka bez dłoni, tylko powiesić w sali horroru. E, święte figurki, lichtarze, nawet e, jakieś, nie wiem nawet co to są za rzeczy, nie chcę opowiadać tutaj bzdur, ale kołyski, jakieś rzeźby, czary, czary, czary. Ja szukam pewnej rzeczy, ale tutaj akurat na takich antykach to nie dostanę. Coś z elektroniki, zobaczymy. Opuszczamy już stoiska, ponieważ przeszliśmy wszystko, a tutaj zobaczcie, taki nabytek właśnie, takie baśnie Christiana Andersena, Hansa Christiana Andersena, które mieliśmy w swojej dawnej przyszłości. Piękna książka, ilustracje, będziemy czytać naszym wnuczkom. Jesteśmy w miejscu, w którym każdy Polak inaczej, które każdy Polak powinien znać.
Plac Trzech Krzyży, a przy nim Wielkie Muzeum Historii Ruchu lat osiemdziesiątych, Ruchu Solidarnościowego i Stocznia Gdańska i słynna brama, przez którą, jak wiecie, skakał Lech Wałęsa, a nie ktoś inny. I tutaj wszystko się zaczęło w latach osiemdziesiątych. Zostały podpisane porozumienia sierpniowe, a później wielkie strajki, stan wojenny i właśnie Solidarność stąd wypłynęła. Jak o tym mówię w tej chwili, przychodzą mnie dreszcze, bo właśnie dzięki tym czynom, tym e, działaniom wtedy Lecha Wałęsy i Solidarności mamy to, co mamy, czyli wolną Polskę, na tyle, na ile ona jest obecnie wolna. Starajmy się to utrzymać. Wspaniała rzecz. To jest obowiązkowe miejsce, obowiązkowe miejsce dla każdego Polaka, żeby zobaczyć, co działo się w tamtych czasach. Leć do wody, leć! Biegnij do wody szybko! Bo tu przybiegłeś? Ja mam zejść z tobą? Mam tam iść? O, pięknie. Pięknie. No idź teraz, już musimy iść do wody, chodź. No idź tam do wody, idź. Piłkę mam. No, chodź. Daj piłkę. Daj mi piłkę, no. Daj piłkę, hej. Daj no piłkę. O, dobrze. Dobrze, daj piłkę. Uwaga. No to płytko jakoś. Jest piękne kąpielisko wydzielone. Jest miejsce dla ratownika, drabinki. Plaża Orle. No daj piłkę, zobaczymy tu. Daj. Daj, daj, daj mi. Daj mi piłkę. Daj. Dobrze. Uwaga. Też płytko. Cały czas idzie pod dnie, nie pływa. Jak to mówią, ten się nie myli, co nic nie robi, więc zauważcie, że przypaliło się trochę tutaj nam. Więc jak to kopciuszek, siedzę sobie i te co czarniejsze wybieram, żeby nie było goryczki w tym słoneczniku, ale wydaje mi się, że to wszystko się uda. Troszeczkę czasu to będzie wymagało, ale przecież <laughs> jesteśmy na wczasach, więc co mamy? Wczasy. A co czasy mają? Wczasy w sobie mają? Czasy. Więc mamy czasy. Dobra, niech tak będzie.
Jadą!
No wiesz co? Dlaczego pojechali beze mnie? Jak im się udało wziąć?
Jak Alicja jest z tyłu, to jakoś idzie. Na drogę chodźcie.
Ale może za nisko te mają, nie?
Przy tego się nie da przesunąć już. Tylko ostrożnie naprawdę, bo żeby nóg nie połamać.
Prawie, nie pościeżce. Jakaś kupa jest.
Już?
Jedź, start.
<laughs> Poszło. Poszło. Ona wygląda... Ej, powoli! Ja pierniczę. Pływamy sobie tym oto rowerem wodnym. Tam jest jedna część jeziora Głuszyńskiego, tam jest druga część jeziora Głuszyńskiego, a tam jest trzecia część jeziora Głuszyńskiego, a tam jest plaża, daleko nie widać. Jest przepiękna pogoda. Cudownie. Słoneczko świeci. Godzina osiemnasta. No i spokój. To są wakacje. A oto napotkaliśmy na swojej drodze drewniany Stone Age. Stone Age. W każdym razie na tym oto drzewku, zobaczcie, rośnie bonsai. O, piękny.
Ale czemu on się tam trzyma ten?
Masz kija? Gdzie jest kij? Szukaj, szukaj. Jestem ponownie przy tym pięknym kościele pod wezwaniem świętej Doroty. Wtedy nas zastał deszcz, widzieliście przed chwilą. Nie dało się tutaj nic z tym zrobić, pokazać wam. Natomiast tutaj zobaczcie, piękny kościół. To jest zabytek oczywiście ujęty w rejestrze zabytków, odnowiony przecudownie. Miejscowość Orle datuje się na trzynasty wiek, początki. I tutaj oczywiście chrześcijaństwo, jak to w naszym kraju, i kościół powstał też około czternastego wieku, ale ten egzemplarz, który tu widzimy, jest datowany na osiemnasty wiek. Piękne drzwi, ale już nowe. No i obejrzmy go dookoła. Boczne nawy, jak to zawsze na planie krzyża, drewniany w całości kościół. A tutaj was zainteresuje czymś jeszcze. Zobaczcie, jaka piękna dzwonnica. Rzadko spotykana już teraz, jeżeli chodzi o dzwonnicę, zwieńczona krzyżem. Dzwony o różnych tonach, mniejszy, większy, największy. Dzwony to bardzo fajna rzecz. Tam jest coś napisane. Nie będę tutaj wchodził. Ten duży, widzę, nie ma nawet sznura, żeby pociągnąć, czyli z reguły dzwoni się tym średnim. Natomiast prawdopodobnie przepięknie brzmią. Ja słyszałem je oczywiście tutaj mieszkając Ich dźwięk, znaczy tego jednego, bo przecież w niedzielę nawoływano do kościoła. Na tych dzwonach zawsze są jakieś napisy i to też jest fascynujące. Zrobienie takiego dzwona możecie sobie obejrzeć na jakimś fajnym filmie w Discovery albo National Geographic. Natomiast tutaj zobaczcie, jeszcze zachrystia z tyłu w tym kościele. Do środka nie wejdziemy, bo on jest czynny tylko w niedzielę, więc nie da rady. Przepiękne zdobienia, utrzymane fantastycznie. Jeszcze tył tego kościoła. Pięknie pachnie to drewno. Dwie wieżyczki. Zapraszamy tutaj do Orle. Przy okazji będziecie jechać. Naprawdę warto go zobaczyć. Jestem wielbicielem <laughs> dzwonów, tak jak i wiatraków. Zobaczcie. Dzwon się rusza, a w środku dusza się nie rusza. I zaraz uderzy. Uuu. Dobra, cicho. Jeden sygnał damy, bo <laughs> wieś nam się tutaj zleci. Zobaczcie, oto zabytkowy, też w Orle znajdujący się wiatrak, tak zwany paltrak. Paltrak charakteryzował się tym, co zobaczcie w innym moim filmie ze skansenu w Radomiu. Paltrak miał taki, jakby to powiedzieć, szynę taką dookoła, dookoła na dole i cały się obracał na tej szynie. Kółeczka jeździły po tej szynie i to właśnie był jego mechanizm, który obracał wiatrakiem w taki sposób, żeby śmigło, które powinno tu być, ale go niestety nie ma. Zaraz pójdziemy z drugiej strony, nie chcę tutaj deptać, bo ktoś sobie pięknie zrobił. On stoi na prywatnej ziemi, ale jak widzicie, jest tabliczka zabytkowy, więc my tu kiedyś byliśmy, ja tu za chwilę pokażę wam zdjęcia z tego wiatraka, bo kilka lat temu byliśmy, można wejść do środka, właściciele tu wpuszczali, żeby po prostu go zwiedzić w środku. Zobaczcie, jest tam tylko głowica, która powinna trzymać te śmigła. Oczywiście płotów tutaj nie było żadnych, ponieważ wiatrak miał z tyłu taki wielki dyszel, którym się go całego obracało. Dach, jak widać, jest pokryty blachą, żeby jeszcze się chwilę podtrzymał. On jest z tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego roku. O, tutaj jest tabliczka przecież. I takich wiatraków było całe mnóstwo, nawet w samym Orle było ich pięć. Tak wyczytałem w historycznych opowieściach. No a w całej Polsce zaczęły się od tysiąc dwieście trzydziestego piątego roku, czyli w trzynastym wieku zaczęły powstawać i aż do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego nawet jeszcze już na sam prąd, tak jak tutaj jest prąd podciągnięty, te wiatraki działały już bez śmigieł. W swojej podróży powrotnej już do domu zajrzeliśmy do Ślesina. Zobaczcie, ile tu jest ludzi, jaka to jest piękna plaża.
Przyjechaliśmy dlatego, że na nawigacji Google znalazłem bar rybny pod dorszem czy morszczukiem, morszczukiem chyba. No i właśnie idziemy jeść. Okazuje się, że to nie jest pod morszczukiem ani dorszem, tylko pod Złotym Leszczem. Tak nazywa się ten fajny bar. Zobaczymy, jak będzie smakowało. I takie oto rybeczki nam podano. Pani przyniosła. Zabieramy się za jedzenko. Rybka zjedzona nad jeziorkiem, jak widzicie. O, tam widać. No i słuchajcie, pyszna była. Jedziemy do domu.